Jak rozwiązać problem braku mieszkań komunalnych i socjalnych? Czy je budować, czy kupować na wolnym rynku, czy stawiać całe bloki, narażając się na protesty, jak choćby ten z ulicy Sulistławickiej, czy też umieszczać pojedyncze rodziny, no tak niejako rozpraszając te mieszkania socjalne, ale również narażając się na protesty.
Wszystkie metody wskazane przez pana redaktora są tutaj do zastosowania. Miasto powinno budować mieszkania socjalne i komunalne. I też dzisiaj mamy ten przykład oddania dwóch budynków przy Zygmunta Augusta i przy Mireckiego. Ponad 120 chyba mieszkań, jeśli mnie pamięć nie zawodzi, będzie oddana w tym roku, ale równoległy przykład. W ubiegłym tygodniu zostało oddanych chyba tyleż samo w Towarzystwie Budownictwa Społecznego. To jest jednoosobowa spółka miasta, budowane szybciej i taniej. W związku z powyższym tutaj ekonomia podpowiada wykorzystać TBS jako spółkę miasta do budowy takich mieszkań, a do czynszu TBS-owskiego dopłacać tym, którzy w kryterium dochodowości nie są w stanie płacić stawki czynszowej TBS-owskiej.
Dwa kierunki działań. Pierwsze to troska o dotychczasową substancję mieszkań komunalnych. No i kolejny przykład z budżetu 2011, projektu budżetu 2011. Przewidywane wykonanie 2010 5 milionów, 2011 1,5 miliona. Przy potrzebach sięgających 10, a może i więcej, związanych z remontami, jak również z pewnymi nakazami ze względu na bezpieczeństwo, na zdrowie. Jeżeli mówimy o nowych mieszkaniach, to oczywiście TBS, ale tu pragnę zwrócić uwagę konieczność poszukiwania nowej formuły finansowania, dlatego że zlikwidowany został Krajowy Fundusz Mieszkaniowy. I kwestia następna to oczywiście budowa w miarę możliwości budżetowych przez miasto i trzecia forma partnerstwo publiczno-prywatne. W wielu miastach praktykuje się partnerstwo publiczno-prywatne, bo to jest jedna z tych możliwości inwestowania przez miasto w innej formule bez bezpośredniego zaangażowania własnych środków. Dziękuję bardzo.
Chciałbym prosić o odpowiedź, w jaki sposób czy jakie działania podejmie Pan dla tworzenia miejsc pracy w Lublinie.
Oczywiście miejsca pracy tworzą pracodawcy, dlatego też trzeba zlikwidować bariery rozwoju gospodarczego. Tu z różnych badań wynika jednoznacznie, że współpraca na linii urząd-inwestorzy szwankuje, między innymi kwestia długości procedur wydawania decyzji o warunkach zabudowy bądź też decyzji pozwoleń na budowę.
Kwestia następna to rozszerzenie zakresu ulg sprzyjających podejmowaniu działalności gospodarczej. To, co wielokrotnie podkreślałem, wzorem Wrocławia, między innymi zwolnienie przez 3 lata tych, którzy podejmują działalność gospodarczą. Wyrażam zdziwienie, że do tej pory w Lublinie tego typu uchwały nie ma. Kwestia stworzenia warunków do odbudowy popytu wewnętrznego, dlatego że żaden inwestor do nas poważny nie przyjdzie, jeżeli nie będzie mógł sprzedać swoich usług bądź produktów.
Pytanie, czy lepiej te plany zagospodarowania przestrzennego zlecać na zewnątrz, niestety brnąc w dodatkowe koszty, czy jest jakaś możliwość na poprawienie wydolności urzędu w tej kwestii, biorąc pod uwagę to, że planistom ciężko będzie w ratuszu zapewnić ciekawe warunki finansowe. Proszę bardzo, pan Krzysztof Żuk.
Tutaj opracowywanie tego projektu planu przydożynkowej zlecone na zewnątrz dowiodło, że nie jest to najbardziej efektywna forma działania. Chodzi o to, że nie oceniając oczywiście profesjonalizmu osoby czy firmy, która przygotowywała ten plan, doprowadzono jednak mimo wszystko, działając trochę według innych procedur, do tak dużej ilości obszarów konfliktowych, że zajęło to później ponad rok wyprowadzenie z powrotem na prostą. Opowiadam się zatem za zwiększeniem etatyzacji w Wydziale Planowania. Lepiej pracownicy to robią, mają określone procedury znane radom dzielnic i mieszkańcom. Robią to również z pewną wrażliwością co do potencjalnych obszarów konfliktowych, które ten plan może wygenerować. I oczywiście pytanie, dlaczego nie zwiększono etatyzacji? Ja występowałem, prezydent nie podzielił tego stanowiska. Tam potrzeba w tej chwili między 5 a 10 osób do wprowadzenia natychmiast i w związku z tym te plany zostaną przyspieszone.
Są przykłady z innych miast, które swego czasu całkowicie przeszły na zlecanie na zewnątrz i niestety negatywne doświadczenia sprawiają, że powracają do etatowego, nazwijmy to, opracowywania planów przestrzennego zagospodarowania. Od 2000 roku dokument matka, czyli studium uwarunkowań przestrzennego zagospodarowania, nie jest nowelizowany. Więc pilna potrzeba jest tego strategicznego dokumentu, jego aktualizacja. W ślad za tym oczywiście równolegle przywrócenie zdolności pełnej, jeśli chodzi o biuro urbanistyczne i w związku z tym odbudowa kadrowa, dobrze zorganizowanie tego biura i w ślad za tym oczywiście odpowiednie zabezpieczenie finansowe, co niepokoi w budżecie 2011 o 40% mniejsze środki na planowanie przestrzenne. I mówiąc o tym przywróceniu odpowiedniej organizacji, pragnę tutaj zwrócić uwagę, że Należy zapewnić przede wszystkim prawidłowe kierowanie tym zespołem w sensie podzielenia zadań, łącznie z moją propozycją wyodrębnienia jednego zespołu do podejmowania szybkich projektów zmian w niewielkich nawet fragmentach miasta ze względu na potrzeby na przykład inwestorów.
W jaki sposób miasto może szybko zwiększyć liczbę miejsc w przedszkolach, bo dla wielu dzieci ich obecnie brakuje, i jak miasto powinno zabezpieczać miejsca w szkołach, zwłaszcza dla dzielnic Sławin i Szerokie, gdzie szkół nie ma, dzieci dojeżdżają na ulicę Zuchów i na Aleję Warszawską. No i tam może być problem, gdy będzie podwójny rocznik pierwszaków. Proszę bardzo, jako pierwszy pan Sprawka.
No więc jeżeli mówimy o problemie szkół, oczywiście inwestycje dwie szkolne konieczne, które są od wielu lat funkcjonują, szkoła w Sławinie i Szerokim. Tym bardziej, że za półtora roku będziemy mieli podwójną dawkę uczniów klas pierwszych i to, co w pozostałych szkołach, które w tej chwili zagospodarowują uczniów z tych rejonów, po prostu spowodowałoby to wielozmianowość. Natomiast jeżeli mówimy o przedszkolach, to przede wszystkim otwieranie oddziałów przedszkolnych zamiejscowych dla dzieci młodszych w budynkach szkół podstawowych. Przykłady: szkoła podstawowa numer 28, 29, 46, 45. Ponadto otwieranie bezpłatnych punktów lub zespołów przedszkolnych funkcjonujących w godzinach popołudniowych w wieku od 3 do 4 lat.
Zaniedbania, które miały miejsce w wymiarze więcej niż jednej kadencji, spowodowały, że dzisiaj tych szkół brakuje w zachodniej części Lublina i tam trzeba przynajmniej dwie szkoły zlokalizować. Budowa przedszkoli będzie i czasochłonna, i kosztochłonna. Stąd jedynym rozwiązaniem, żeby szybko ten problem rozwiązać, wynajmować wolne pomieszczenia.
Dzisiaj trudno jest uciec od pytania dotyczącego dnia dzisiejszego. Dlaczego w dokumentach, między innymi w regulaminie utrzymania czystości i porządku na terenie miasta Lublina oraz w standardach tych, które obowiązują tych, którzy realizują to zadanie, nie uwzględnia się, nie opisuje się, co ma być robione w trakcie wtedy, kiedy te opady następują i dlaczego nie ma przygotowanego z góry planu, który na określony czas eliminuje duże pojazdy z ruchu wewnętrznego.
Właściwie udało się utrzymać pełną drożność komunikacyjną. Poranny szczyt spowodował, że część piaskarek utknęło w korkach. Stąd podjęte działania na moje polecenie zwołania Miejskiego Centrum Zarządzania Antykryzysowego, by wspólnie z policją rozładowywać ten paraliż komunikacyjny poprzez Zatrzymanie tirów przy wjeździe do miasta. Przy tych ciągłych opadach jedyne rozwiązanie to chronienie czy ochrona interesów mieszkańców, kosztem oczywiście przejezdni.
Zdziwiła mnie jedna uwaga pana Krzysztofa Żuka, mianowicie, że w godzinach rannych była pełna drożność drogowa, a równocześnie pada informacja z ust pana, że pługi utknęły. No.
Powiedziałem o tym, że ta niedrożność, czy to, że nasze piaskarki utknęły w korkach, spowodowało, że nie było ich widać w takim stopniu, ale drogi wszystkie były przejezdne. Akurat zadałem sobie trochę trudu i przed południem jeździłem po Lublinie. Nie było łatwo w wielu miejscach, ale były przejezdne. Problem się zrobił wtedy, kiedy wjechały do miasta w większej ilości tiry i dostawcze samochody. Dlatego podjąłem decyzję o zablokowaniu ich wjazdu przez policję.